No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wróciliśmy sobie na naszą mapkę Zamek i będziemy kontynuować przygodę właśnie z tej mapki. Ostatnio skończyliśmy właśnie w tym punkcie, jak uciekliśmy przed tym całym... Już nie pamiętam, jak on się nazywał, jakiś tam Jarlem, kojarzy mi się trochę z Ober, ale grzmi głośno, ja to trochę ściszę potem, ale tutaj mi strasznie w słuchawkę teraz walnęło, aż się wystraszyłem. Kojarzyło mi się z Oberjarlem z Zwiadowców. Nie wiem, czy ktoś czytał, jeśli tak, to możecie napisać w komentarzach. A ja nie pamiętam, jak ten koleś się nazywał, to był chyba jakiś Ibrol Jarl czy coś takiego. No jak oglądaliście poprzedni odcinek, na pewno wiecie, o co chodzi. Pokoje królewskie. Okej. Czy ja tutaj mam być? Czy ja tutaj... E, o, może w tych skrzyniach coś znajdę. Po przeczytaniu notatnika kliknij brzozowy przycisk w rogu pokoju, czyli ten przycisk. Dobra. Ale jakiego notatnika? Co jest? Co ten konik tutaj taki biedny? Hmm. Okej. Multum trotylu, pajęczyn, jakiś kwiatek, jakiś grzyb. O, szalker nawet. Nie mogę go postawić, to tak jestem na trybie Adventure. O Jezu, jeszcze więcej różnych rzeczy. Dobra, ale zbroję może sobie wezmę. Zbroja może mi się przydać. E, nie wiem, czy reszta rzeczy może mi się przydać. Chyba raczej nie. Ale ja sobie na pewno wezmę. Tu już żadnej skrzynki nie ma. Tu jest łóżko. O, może prześpię burzę. Tak teraz pomyślałem, może to nie był dobry pomysł, bo... A nie, dobra, odrodziłem się tutaj. Przez chwilę się bałem, że gdzieś indziej się odrodzę. A grzmi nadal, czyli po prostu burza ma być tutaj, jak rozumiem. Okej. Nic z tym nie zrobię. Tutaj jest gdzieś ten... O, jedzenie jakieś. W ogóle, jeżeli was ciekawi, jak tak zbieram wszystko do ekwipunku, jak w przypadku tych miseczek na przykład. A, miseczek akurat nie mogę. Wystarczy przytrzymać kontrol i dwa razy kliknąć lewy przycisk myszy. Wtedy zbieramy i to... A żeby tak przerzucać, to trzeba shift i lewy przytrzymać. Taka tam ciekawostka, gdyby ktoś nie wiedział. Dobra, mamy ten notatnik. A w ogóle głodny jestem. Oj, teraz dopiero zobaczyłem. Okej, co tu jeszcze mamy? A, kolejna sypialnia. To nie o ten przycisk chodziło, to sobie go kliknę. Wiem, że miałem kliknąć tamten przycisk w, tutaj w tym rogu, ale bym się jeszcze wstrzymał z tym. W ogóle co to tam jest, nie? Tak spojrzałem sobie wcześniej przed odcinkiem. To jest chyba tylko jakaś zwykła statuetka, ale tam dalej nie będę szedł, bo każe mi kliknąć przycisk. Wylęgarnia. Pokoje służby. Joanna. Witaj, Joanno. O, to jest spawner w ogóle cały Joanny. Winryk. Aha, to dosłownie jest taka wy, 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 wylęgarnia. E, I tak się sprawy mają.
Słyszę dźwięk pistona. Tutaj. A teraz tutaj? Wybacz, Joanno, ale to nie jest Joanna, to jest Krzesław. Wybacz Krzesławie, ale niestety musiałem. Strasznie dużo tych zombiaków, jak tutaj słyszę. Gdzie ten piston? Tu też nie. Tutaj gdzieś? Okej, kolejna Joanna. Nie Joanna, tylko Zamostbi. No tak zostanie już z tą Joanną, no niestety. E, dobra, tutaj też się nic nie przeciągnęło. Ale dziwne, bo wydawało mi się, że słyszałem właśnie ten tłok właśnie gdzieś w którymś z tych pokoi. Nie, tutaj kolejna Joanna się zrespiła, więc to nie o tym chodziło. Może tutaj wrócę, najpierw zobaczę, o co chodziło z tym przyciskiem, ale w ogóle najpierw muszę przeczytać notatnik. Całość muszę przeczytać. O kurczę. dwanaście stron. Dobra, trochę będzie tego czytania, tak więc dwudziestego sierpnia tysiąc trzysta czternastego roku. Ilrjon jest już od czterech dni panem na zamku. Nic nie jest w stanie opisać terroru, jaki padł na mieszkańców. Wszędzie roi się od goblińskich żołnierzy. Gdyby nie mój mały barek mikstur niewidzialności uwarzonych wedle przepisu jednej z ksiąg, już skończyłbym w lochach. Czytałem kiedyś o pewnym artefakcie przeniesionym tu jakieś dwieście lat temu przez króla Dacjusza. Bez przydomku. Były to boskie skrzydła, mogące unieść pod nieboskłon każdego, kto je założy na barki. Poszukam o nich więcej informacji. Jeżeli je znajdę, wejdę na jedną z wież i poszybuję z niej przed majestat władcy księstwa Siarczanowskiego na wschodzie i opowiem mu, co się tu dzieje. Zamieszczę tu wszelkie ślady do skrzydeł, na jakie się natknę. Jeśli ten notatnik wpadnie kiedyś w ręce jakiegoś człowieka dobrej woli, mi się nie uda, to do tego czasu ich znaleźć. Niech dobry Bóg, każdy anioł i święty błogosławią mu w poszukiwaniach, oby tylko użył ich w dobrym celu. Cyryl z Czarnowierzby. Okej. Następna część notatnika. dwunastego września tysiąc trzysta czternasty. W końcu znalazłem tę księgę. Nie zamieszczę tutaj szczegółowo opisu jej treści, bo nie miałem czasu jej się przyjrzeć. W dużym skrócie, gdzieś pod koniec jedenastego wieku król Dacjusz przyniósł do zamku boskie skrzydła otrzymane w podarku od jakiegoś maga z tajemniczych lasów trzebożańskich. Ukrył je w jakiejś schowanej komnacie w lochach. Do otwarcia drzwi tej komnaty potrzeba sześciu magicznych kluczy o bardziej lub mniej zwykłym wyglądzie. Są pochowane po całym zamku, jedne w małych schowkach, inne w całych komnatach, do których dojście broni cały szereg wymyślonych pułapek. Więcej informacji jest w księdze na jednej z półek w dziale czternastym biblioteki. Cyryl z Czarnowierzby. trzynastego września tysiąc trzysta czternasty. Znalazłem jeden z kluczy, złoty pręg Dacjusza, jest w skrzyni razem z tym notatnikiem. Cyryl z Czarnowierzby. dwudziestego dziewiątego września tysiąc trzysta czternasty. Po długim czasie znalazłem kolejny klucz. Pióro Dacjusza również jest w skrzyni. Cyryl z Czarnowierzby.
Skrzyni? Okej, rzeczywiście długi czas, dwa, dwa tygodnie jakoś plus minus, tak na oko patrzę. szesnaście dni, no tak lekko ponad. E, ja mam te klucze, czy, czy gdzie one są? Wow, a to co jest? Okej, kolczugowa zbroja może się przydać, nie powiem, że nie. Cyk, załóżmy ją sobie. Łuk, nie wiem, czy łuk mi się przyda, bo nie mam strzał przecież, ale dobra, jego też wezmę. Słyszałem zombiaka. Gdzieś tu się pałętają, cały czas słyszę. Cały czas ich słyszę. A to są tylko kolejne łóżka. Okej, to na pewno nie są te klucze, o których była mowa. Więc... Yy... O, to są te mikstury niewidzialności. Może to są te klucze? Tak! Złoty pręt Dacjusza. Nie, to nie klucz. Nieważne. E, a tutaj coś do jedzenia, to nie wiem, może też wezmę. Okej, mam nadzieję, że wziąłem wszystko, co potrzebowałem. Wróćmy jeszcze raz tutaj i dokładnie skupmy się na tym, co mówi Cyryl. Znalazł jeden z kluczy, złoty pręt Dacjusza. To mam go tutaj. Po długim czasie znalazł kolejny klucz. Pióro Dacjusza. Dobra, pióro. To, pióro Dacjusza. A, tu były strzały. Dobra, to ja też wezmę. Łuk sobie tutaj przełożę, no, bo chyba będzie jakaś walka z tego, co widzę. Notatnik też tu może być. Shulker niech będzie w ten sposób i tak go raczej nie użyję. E, klucze mogę mieć tutaj w ręce, mogą się przydać. I miksturka też może się przydać, to raczej mi się nie przyda. A, jeszcze tylko spodnie sobie wymienię i mogę ruszać w drogę. Nie wiem, tam wracać? Czy może lepiej iść tam przed siebie? Dobra, pójdźmy tam przed siebie. Może coś ciekawego znajdziemy. O, no proszę. A ustrzelmy ich z łuku, skoro już mam ten łuk. O, trochę ich tu jest. Żeby tylko nie zginąć, nie? Bo... Bo, a nie, spawna mam tutaj, nie? Spawna mam tutaj. Czy teraz mam w łóżku? Ale dobra, poprawię sobie jeszcze raz tutaj. Wow, przyszło ich tu trochę. Dobra, chyba powinienem mieczem się z nimi klepać, widzę. Tak będzie chyba łatwiej. I ostatni. Dobra, czy było łatwiej? Nie wiem, było szybciej to na pewno. Zjedzmy sobie mięso, żeby znowu się uzdrowić. Mam nadzieję, że tam się ich więcej nie pojawiło. A chyba że ja tam wcale nie mam iść, nie? Oni się będą respić w nieskończoność, żeby mnie stamtąd odstraszyć. Taką mam teorię. Chociaż nie wiem, zabijmy jeszcze tych... Tak, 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 ich się tutaj respi tak dużo, że mi się wydaje, że ja wcale nie mam koło nich przechodzić. Chociaż mam jeszcze tą miksturkę niewidzialności, nie? Czy miksturka niewidzialności działa na potwory? A, czy tylko na graczy? To jest dobre pytanie. Okej, za dużo ich tu jest, za dużo ich tu jest, hello. Okej, pozbądźmy się ich tutaj trochę. Bo ich tutaj się tyle naroiło, że ja nie mogę.
Koksa sobie zjem. Co tam? Będę potrzebował. O, weszli już tutaj. Ile ich tu jest? Ja cię kręcę. Dobra, jak zginę, raczej nic się nie stanie. E, ale jednak wypiję tę miksturkę niewidzialności jedną, żeby przetestować, czy ona rzeczywiście działa na potwory. No nie, nie działa z tego co widzę i tak do mnie celuje. Czyli raczej nie mam tędy przejść, z tego co rozumiem. Bo gdybym rzeczywiście miał tędy przejść, to by mnie tam tyle potworów nie goniło. Tak mi się właśnie wydawało, że ta miksturka nie działa. Wróćmy tutaj, bo tutaj był jakiś mechanizm, który trzeba było roz, yy, rozszyfrować. Okej, ta dźwignia działała tutaj. Ta dźwignia działała tutaj. A tutaj nic nie ma. Wróćmy się może jeszcze raz tutaj i dokładnie muszę się przesłuchać, gdzie dokładnie... Okej. Definitywnie mam dźwięk w lewej słuchawce i mam wrażenie, że gdzieś tutaj, ale tak stańmy z jednej perspektywy, żeby się upewnić. Tak, w lewej słuchawce gdzieś z tyłu, czyli to raczej będą któreś z tych drzwi tutaj. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. I tu też nic nie ma. Może tu na górze coś będzie, jakiś przycisk czy coś takiego? Nie, to raczej nie wydałoby takiego dźwięku, dźwięku pistona, tak mi się wydaje. A może pod tymi belami coś jest? To jest dobre pytanie, to jest dobre pytanie. O, mam coś? Mam coś? Dobra. Jakie zejście. Tutaj, żeby tylko nic mnie nie zabiło. O kurczę, co to jest? Nie. Nie mówcie, że to... Okej, to jest chyba bardziej jakiś spacer niż parkour. O, aha, w ten sposób. Ja lubię takie rzeczy. W sensie one są dość czasochłonne, może na mapkę trochę nie, nie, nieodpowiednie taką do nagrywania, ale żeby sobie pograć, to jak najbardziej. Okej, czwarty blok? Już nie. Czwarty blok już niebezpieczny. Jeden, dwa, trzy, cztery. Eee, się zastanawiam, czy ja sobie zaraz nie będę tego rozrysowywał, nie?
Okej, na pewno ten jest jeden, dwa, trzy. Czwarty jest niebezpieczny, tak? Więc jeden. Niebezpieczny, nie wiem, czy tak się mówi, ale skoro ten jest bezpieczny, to tamten jest chyba niebezpieczny, nie? jeden, dwa, trzy. I tutaj zobaczmy teraz tutaj. Nie. jeden, dwa, trzy. Tutaj? Jak to nie? Jak to nie? jeden, dwa, trzy. Ten czwarty już nie, nie? No tak, już nie. jeden, dwa, trzy. I ten dyk? No nie. jeden, dwa, trzy. I ten dyk? Też nie, no to jest niemożliwe. Tak, bokiem? jeden, dwa, trzy i co? I teraz tutaj bokiem? Nie. jeden, oj. jeden, dwa, trzy i może tutaj bokiem. Też nie. Czy po prostu zahaczyłem inną półpłytkę niechcący. Okej, wiecie co? Tam, o, rzeczywiście trzeba było to przeskoczyć. Jednak udało mi się przeskoczyć, e, ale nie wiem, jak to się stało, że wcześniej mnie teleportowało. Po prostu wziąłem mocniejszy rozmach i tam chyba tam jeszcze jedna czy dwa półpłytka była taka o i o, taka e, niebezpieczna, tak, tak będę mówił, niebezpieczna, e, że trzeba było więcej przeskoczyć niż myślałem. Teraz to się czuję niebezpiecznie. Jedna skrzynka, ale to nie jest skrzynka pułapka, nie? Ale i tak można chyba do tego... Nie, nie można do tego nic podczepić. Dobra, po prostu otwórzmy tę skrzynkę. Nuggets, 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 nuggets i... Kryształowe oko Dacjusza. I co to już? Jo, i nie mówcie, że ja teraz muszę się wrócić tą całą drogę, nie? Jak to było tędy? To... O, teleportowało mnie. I super. Ha, całe szczęście. Eee... A to skąd? Pozamykałem wszystkie drzwi. No chyba, że to się zrespił. Dobra, więc mam wszystkie trzy klucze. Chyba będę musiał się tamtędy przedrzeć. No dobra. No to lecimy. Cyk, cyk, cyk. Tu się zaraz ich, no właśnie, zrespi nie wiadomo ile. Szybko bierzemy te drzwi. Tutaj co to jest? Eee, B, dobra, cokolwiek to jest, chodzimy. O, i spawn. Pyk. Komplica. O, do widzenia. O Jezu. Ich tutaj też trochę jest. Coś w ich języku, już nie chcę tanić tego ich języka, już nie chcę się tego czytać. Okej, to jest jakieś przejście. A ci co? Aha, po prostu tam się modlą i strzelają. O, no proszę. Jaki agent. A co my tu mamy? Biblia. O kurczę. Co jest w Biblii? O, ramkę przypadkowo zebrałem. Nie, nie, już myślałem, że mam tego game moda przez pomyłkę, tak nie wiedziałem, o co chodzi. Notatnik. Czytałem notatnik. Biblia. Aha, Biblia to jest mennik po prostu, okej. Co tutaj nie ma z tego, co widzę. Dobra, czyli to był ślepy zaułek. No to tych sobie pominiemy. Jeszcze pewnie dadzą mi kopa na... No właśnie, tak mówiłem. Tak myślałem. Na odchodne. Dobra, tego załatwmy. I... O, ile ich tu jest? Dobra. A tu co to jest?
Piwnica jakaś. Jakaś pi-, Aha, tutaj nie mogę nawet dalej przejść. Dobra, czyli tutaj po prostu jest tak, e, w formie detalu jakiegoś. Halo? Gdzie są niemili państwo? Poszli sobie? Nie, są tutaj. Co to było? Aha, podziemia. A to? Biblioteka. O, to jest ten dział, nie? Tutaj ja miałem tutaj się znaleźć właśnie w tym dziale, teraz pamiętam. Teraz pamiętam, że tutaj właśnie miałem być. W notatniku było opisane na ten temat. Tutaj, strona siódma. Więcej informacji jest w księdze na jednej z półek w dziale czternastym. To jest dział, y, siedemnasty. Tak. Chodźmy sobie tędy i poszukajmy działu czternastego. Dział trzynasty. Ok, czyli to gdzieś tutaj. Dział... Który? Który? trzydziesty dziewiąty? Jak to jest możliwe? A, bo to był trzydziesty trzeci, dobra, nieważne, to ja po prostu źle patrzyłem. Nie zauważyłem tego jednego X-a. Dział trzydziesty czwarty, to na pewno miał być trzydziesty czwarty, a nie dwudziesty czwarty. Teraz się sam pogubiłem. Nie, to na pewno miał być dwudziesty czwarty, co nie? Tak, to miał być dwudziesty czwarty. Co to było C po rzymsku? sto? Chyba tak. To X C to będzie dział dziewięćdziesiąty jakoś? O, ja, ja, żebym... Oj, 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 a ten to skąd? On pewnie się nosie się zrespił. A nie, ich jest tutaj po prostu więcej, tak sobie chodzą ci bibliotekarze. No, jest ich tutaj trochę. A nie mogę po prostu ich tam otworzyć i... Ciekawe. A to nie jest ten? Nie, szesnasty. Nie, to jest, znaczy trzydziesty szósty. A ja szukam dwudziestego czwartego. Dobra. Wow. Co jak tutaj tak dużo? To jest jakiś spawner czy coś? Tak, to jest spawner bibliotekarzy, wszystko jasne. Ja myślę, że te pochodnie postawić na tym bardzo, nie? Mi nie ma. X C V, X X X, jeden X, X X X trzy. A może zejdźmy sobie niżej po prostu, zobaczmy, czy tam na dole czegoś nie będzie. Chyba że też jest tylko dla ozdoby. Nie, dobra, tutaj też można eksplorować. Szukamy odpowiedzi-, odpowiedniego działu. A, dział drugi, dział trzeci. Tutaj zgaduję, że będzie czwarty, tak, zgadza się, tutaj piąty, szósty i tak dalej, czyli tych większych działów będę musiał bardziej w środku szukać raczej. Dział dwudziesty czwarty mnie interesuje, cały czas muszę pamiętać. A gdzie to było wejście do tego działu? Nie było? Nie było wejścia do działu? Tutaj było. Wiedziałem, że było. Może bym tak po prostu zamknął te drzwi przed nimi i tyle. Ale tylko przed sobą sam bym zamknął te drzwi, bo oni wszędzie chodzą. Dużo ich tutaj jest, widzę. Wiem, że miałem nie cheatować, ale już denerwują mnie te potwory trochę, nie? Tak się zastanawiam, czy... Nie, no nie, no nie. To jest taka atrakcja, to już niech zosta-, zostaną. Już niech będzie. Będę się z nimi bawił, jeśli jest taka potrzeba. Dział ósmy. Dział dziewiąty. O, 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 co my tu mamy? Dział... Nie.
To jest dział siedemnasty, a ja szukam działu dwudziestego czwartego, to wciąż nie to. Dział dziesiąty, dział osiemnasty. Co to jest minima? Ja tutaj może się nie popiszę swoją wiedzą, ale nie do końca wiem, co to jest minima. No nie, od tyłu mnie biorą, nie wierzę, nie wierzę. O nie, ślepy zaułek, jeszcze lepiej. Okej, tutaj pozwoliłem sobie trochę pomóc, bo ich jest tu za dużo normalnie. No ile ich tutaj jest? No przesada, no przesada. I ostatni. Też nie chcę zmieniać poziomu na... O, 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 no proszę, chyba znalazłem. Przez przypadek, ale znalazłem. No i super. Chciałem powiedzieć, że na Peaceful też poziomu nie chcę zmieniać, bo może, że możliwe, że po prostu zniknę coś, to jest ważne dla fabuły. Dobra, bierzemy tą książkę i szybko stąd znikamy, zanim coś mnie znowu zje. Notatka o boskich skrzydłach R. Coś tam, coś tam. E, tysiąc siedemdziesiąt pięć z tego co widziałem. Ale teraz po prostu ucieknijmy stąd. No nie, no nie, no nie. Nie wierzę, co to było? Uzbrojony mały zombie. Nie, nie mam szans, nie mam szans, nie mam szans. To ja już wolę się tutaj z nimi bić. Dzień do... A, poszli sobie. No i super. Dobra, na spokojnie. Tutaj nikogo nie ma. Przeczytajmy to sobie. Rozdział sto siedemdziesiąty piąty. Cztery strony tutaj mamy. Dobra, czytajmy, o czym to jest. W dniu czternastego grudnia roku pańskiego tysiąc siedemset czwartego wówczas panujący na zamku król Dacjusz bez przydomku przyniósł na zamek boskie skrzydła. Były one podarunkiem od Geftbolka z lasu strzełażeńskiego w podzięce za dostarczenie mu tysiąca butli wina. Pozwalają one szybować każdemu, kto je założy na swoje barki. Leżą ukryte w zamurowanej komnacie przy piwnicy. Zamurowanej... A to nie jest ta? To za mną? To nie jest ta y, zamurowana komnata? Tutaj co jest? To, że to nie jest zamurowane, nie? Bo może to potem znikną te bariery bloki czy coś, jak fabularnie odblokuję dalej. Zobaczymy, zobaczymy. Przy piwnicy. Drzwi do nich otwiera sześć kluczy. O Jezu, sześć, a już trzy, czyli połowa. Dobra. Są to różne przedmioty ukryte w całym zamku. Klucz pierwszy, ukryty w sejmie, to muszla Dacjusza. Klucz drugi, ukryty w pokojach królewskich, to złoty pręt Dacjusza. Klucz trzeci, ukryty w zamkowej piwnicy, to kamień Dacjusza. Czwarty w sali tronowej, pióro Dacjusza. Piąty w pokojach służby, kryształowe oko Dacjusza. Szósty w mieszkaniu żołnierzy, smocza łuska Dacjusza. Wszystko Dacjusza. Od autora mapy. Skrzydła znajdują się w komnacie, do której drzwi znajdują się w innej ukrytej komnacie. Nie wierzę. Piszę, bo ta kwestia może chyba powodować problemy. Warto wiedzieć, warto wiedzieć, się przyda. Teraz rzućmy okiem na to, co mamy. Mamy złoty pręt Dacjusza, mamy kryształowe oko Dacjusza i mamy pióro Dacjusza, tak? Te trzy chyba tylko.
Biblia to na pewno nie jest to, czego potrzebuję. Czy jest tu coś jeszcze Dacjusza? Już chyba nic Dacjusza tutaj nie mamy, więc wróćmy do notatnika. E, nie, do notatki. Wróćmy do notatki. A może tutaj przerzućmy. Mamy pióro, mamy oko i mamy złoty pręt. Dobra. I przeczytam. A koksa sobie zostawię tutaj. Jeszcze raz wróćmy do tego, co jest. Klucz pierwszy ukryty w Sejmie, czyli muszę dostać się do Sejmu. Tam będzie muszla. Klucz drugi ukryty w pokojach to złoty pręt. To znalazłem. Klucz trzeci ukryty w zamkowej kaplicy to kamień do zamkowej kaplicy. Ja byłem w tej kaplicy, ale nie znalazłem kamienia. Odnoszę się tam wrócić, na to wychodzi. Czwarty w sali tronowej pióro Dacjusza. Tam byłem w sali tronowej, już tam wrócić się nie mogę, ale na szczęście Cyryl znalazł to przede mną. Cyryl? Tak, to był Cyryl. Piąty w pokojach służby, kryształowe oko. Kryształowe oko znalazłem. Szósty w mieszkaniach żołnierzy, smocza łuska. Dobra, czyli mam trzy na sześć. Już pół sukcesu. Nie najgorzej. Tam się będę musiał wrócić do tej kaplicy. No i jeszcze poszukać dwóch innych lokalizacji, ale one będą pewnie gdzieś tam o i, i tam o. Już nie chcę wychodzić, żeby tych pillagerów nie respić, nie? Więc jeszcze przed nami będą e, trzy znajdźki do znalezienia, ale myślę, że to sobie zostawimy na następny odcinek, bo ten już trwa chyba dostatecznie długo. Więc y, do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej mapki i cześć.